Udało się, wygraliśmy! Dziękuję wam bardzo za wszystkie głosy w ankiecie na to, który łatusz jest, ratusz, łatusz jest radniejszy, nasz łatusz jest radniejszy zdecydowanie niż czerwonych, z tego wynika, z tej ankiety.
Łatusz.
Dziękuję wam bardzo, słuchajcie, oczywiście żartuję, czerwoni zrobili mega robotę, my zrobiliśmy bardzo dobrą robotę i udało się zrobić naprawdę dwa fajne budynki, które uzyskały po pięćdziesiąt procent głosów. Jedyna drobna przewaga to było dosłownie sto głosów i dziękuję, dzięki wam zyskaliśmy kilka dodatkowych punktów dla drużyny zielonych. Zamontowałem w naszej bazie telewizor, także mamy w tym momencie co oglądać. Co prawda jest na razie tylko jeden kanał i raz na jakiś czas coś się na nim dzieje. Widzicie, o teraz właśnie przepłynął jeden z pająków. To jest nasz program na co dzień, więc jak ktoś chce tutaj spędzić trochę czasu, to może pooglądać. Cześć, Agu.
Cześć, co tam oglądasz?
A oglądam pająki, bo w sumie nic innego nie mamy na razie w programie T V, nie? Więc wiesz, nie wiem, antenę muszę zestroić, myślę, że będzie można coś innego popatrzeć.
Ach tak, okej, no dobrze.
Jak podepniemy internet, to będziemy mieli, słuchaj, tutaj jakiegoś Chromecasta albo coś i będziemy mogli oglądać z YouTube'a sobie filmy czerwonych i podglądać ich, co robią na swoich tych.
<laughs>
Słuchajcie, jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie obowiązkowo łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie dzwona i wtedy nie przegapicie na pewno kolejnych odcinków, które będą się pojawiały. Jaki jest plan na dzisiaj w ogóle? Przede wszystkim chcę wam pokazać, co tutaj się stało, co się pozmieniało, bo pewnie już inni zieloni pokazywali na swoich odcinkach, jakie są zmiany, ale ja nie pokazywałem, bo tak naprawdę to ja i Aga tutaj się zajęliśmy troszkę, ym, że tak powiem, obudowaniem tego wszystkiego, także w skrócie wam postaram się wszystko pokazać. Śmietnik, który zrobił Mandzio, mamy teraz z dwóch stron i ten sam jeden mechanizm jest postawiony w magazynie i jest postawiony również tutaj od strony farmy. Myślę, że to jest fajne udogodnienie. Co sądzisz, Aga, o tym?
Tak, zdecydowanie.
Widziałem, że...
Zwłaszcza, że teraz wszędzie mamy stołniarki jako drzwi i na przykład jak wychodzę i jak wychodzę yy, z ekspiarki, to nie muszę iść do, przez magazyn, tylko mogę sobie tutaj jakby jedne drzwi ominąć i wtedy sobie wchodzę tutaj.
No właśnie, o, zapomniałem. <laughs> Dokładnie. Jasne, to jest rzecz, która jest świetną rzeczą, którą Graf wprowadził u nas. Na samym starcie, słuchajcie, na samej górze mamy w, w, zrobione wejście właśnie taką stołniarkę i ta stołniarka na górze to po prostu jest takim naszym pierwszym levelem zabezpieczeń. Kolejny level zabezpieczeń jest taki, że jak zejdziemy tutaj, to wejście do każdego pomieszczenia, do którego chcielibyśmy się dostać, czy to jest magazyn, czy to są farmy, czy to jest cokolwiek, z wyjątkiem dużej farmy oczywiście, ona nie jest taka istotna. E, mamy wszędzie porobione takie same drzwi, czyli musimy po prostu skopać, stołniarka robi nam tutaj drzwi za nami i jesteśmy zabezpieczeni. Jest to zrobione po to, żeby nikt nam tutaj niepożądany nie wlazł, osoby, które nie są w drużynie zielonych, czyli są w drużynie przeciwnej, czyli czerwonych, one nie mogą niszczyć bloków na naszym, e, na naszym terenie, ale mogą otwierać skrzynki i mogą otwierać drzwi, więc e, po prostu...
I guziki, i wszystkie mechanizmy redstone'owe działają dla nich.
Dokładnie. Dokładnie, dlatego chcieliśmy zrobić coś, co będzie typowo zabezpieczeniem takim, którego nie da się obejść. I myślę, że takie stołniarki są świetną rzeczą, także Graf, mówię, wprowadził nam tutaj naprawdę świetne udogodnienie.
A Zio zbudował wszystkie te stołniarki na dole.
Yy. Dokładnie, tak. Trochę obudowaliśmy magazyn, możecie zobaczyć. Tutaj jest śmietnik od drugiej strony. Jakbyśmy zerknęli sobie tam w dół poprzez hopper, to tam jest drugi ten, drugi, druga skrzyneczka postawiona. Yy, mamy głowy coraz większej ilości youtuberów. Bardzo mnie zastanawia, dlaczego jest tyle głów Szymka u nas w domu. Yy, I słuchajcie, co dalej? Mamy przede wszystkim tak, wielki telewizor po drugiej stronie. <laughs> To jest telewizor z trochę nudniejszymi programami. Myślę, że to takie trochę, wiecie, jakieś wiadomości albo coś.
<laughs> Przyrodniczy.
Tutaj raz na jakiś czas pojedynczy kaktus wyskoczy i spadnie do wody i popłynie sobie do mechanizmu, który również jest fajnie wkomponowany, bo mechanizm prowadzi nas do pomieszczenia z farmami i tutaj mamy po prostu nasze kaktusy, które będą się zbierały automatycznie w tym miejscu. To jest całkiem fajnie, fajnie zrobione. Słuchajcie, tutaj mamy drogę serwisową, czyli jeśli coś się zepsuje, można się przejść tutaj po prostu, zajrzeć do tego i mamy cały mechanizm przygotowany.
I można oglądać wtedy film z Zio w roli głównej.
I tak, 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 właśnie, dokładnie. Aga tutaj się znajduje. Cześć, cześć, witam jako prezenter w wiadomościach.
Cześć. <laughs>
Dzisiejsze kaktusy stoją i nic nie robią, ale może się to zmieni w najbliższym czasie. Dobra.
A najlepsze było to, że jak Zio zbudował ten mechanizm, ja poszłam zobaczyć, jak działa i zobaczyłam blok, którego wcześniej nie widziałam, czyli te złożone trapdory, nie? I sobie otworzyłam je i ja przez te trapdory wlazłam tam i mówię, o, fajnie, że zrobiłeś takie wejście.
Aha. A, no tak, tutaj o.
A on, Zio mówi, stał w tym momencie przy szkle, nie, tam nie ma żadnego wejścia, po czym spojrzał na mnie za tą szybą, że ja tam jednak jestem, więc...
Jakie wejście? <laughs> No tak, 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 dokładnie. Aga stała już tam w farmie, a ja ten, a ja się zastanawiałem, jak ona tam wlazła. Zwłaszcza, że tutaj starałem się ukryć tak ładnie ten, to przejście. To przejście serwisowe jest niepotrzebne, słuchajcie, kaktusy znajdują się tutaj i tutaj będzie dostęp główny kaktusów. Wszystkie kaktusy swoją drogą będą płynęły sobie takim systemem hopperów do tego miejsca i tutaj w tym miejscu, co jest najlepsze, yy, możemy zebrać, pomijając tą jedną skrzyneczkę tutaj, mamy chyba jeszcze z dwie podwójne skrzynki po drodze, więc tych kaktusów będzie od groma można pozbierać. Kolejny fajny mechanizm, czyli brodawki. Słuchajcie, jest to półautomatyczne, co to znaczy? Soul Sand jest fajnie skonstruowany, bo Soul Sand nie ma hitboxu pełnego bloku. Jak na nim staniemy, to spadamy lekko w dół, nie? W efekcie znajdujemy się na F trzy, jakbyśmy spojrzeli, blok niżej.
Mhm.
Jeśli znajdujemy się w tym bloku, to znaczy, że hopper z niego będzie już ściągał brodawki, niszczymy brodawki, one wpadają sobie do systemu hopperów, zostają wrzucone do skrzyneczki i proszę, właśnie widzicie teraz, jak tutaj przyrasta ich ilość. Bierzemy stąd brodawkę, sadzamy kolejną i tak to sobie fajnie funkcjonuje. Tutaj mamy podgląd, oczywiście też można zobaczyć, czy brodawki wyrosły, czy coś. Takie parę kontrolnych okienek zrobiliśmy. No i właśnie kolejna rzecz, słuchajcie, czyli smażalnie przemysłowe spółka zio. Yy, mamy w tym miejscu węgiel, mamy w tym miejscu to, co smażymy i mamy tutaj nasze wyjściowe rzeczy, już to, co tak naprawdę chcieliśmy usmażyć. I yy, to jest, słuchajcie, troszkę zrekonstruowana wersja poprzednich yy, przepalarek. Magistrowi bardzo się nie spodobały i bardzo musiał je zniszczyć z miejsca, w którym były wcześniej tutaj. Dlatego przebudowałem tam, zrobiłem je trochę wydajniejsze, no i myślę, że póki co spełniają swoje zadanie, chociaż myślę, że są tak daleko, że nikt z nich nie korzysta teraz w dalszym ciągu. Dobra, telewizor co do pająków jest skonstruowany tutaj. Mamy również właśnie naszą ekspiarkę fajnie skonstruowaną i mamy tutaj o pana Tomasza, który jest ukryty w, za trapdorami.
Jakiego pana Tomasza?
No właśnie tutaj jest pan Tomasz. Ja go tak rozkminiałem już wcześniej, że on tutaj jest.
<gasps> Drzwi rozwaliłam! A nie, ups!
Czasem ręka wystaje. Aga, czy mogłabyś tak nie robić?
O...
Zobacz, no i zepsułaś mi tego.
O nie, ja wszystko zepsułam.
Kurczę, no zepsułaś mi jeszcze lawę.
To jest trzeci raz, jak ja zepsułam te mechanizmy.
Po prostu bomba. No dobra, spróbuję jakoś tutaj...
Wiesz, co jest w ogóle śmieszne? Na odcinku Sitr0xa, yy, gdy zabiliśmy go, jak on tutaj przyniósł, przyszedł do nas, Yy, Szymek wpadł do tego, do tej lawy jakby i ja go uratowałam i to był pierwszy raz, jak rozwaliliśmy ten mechanizm.
No. Świetnie. Słuchaj, mam problem, bo muszę, nie wiem co zrobić z panem Tomaszem, nie chciałbym go tutaj...
<laughs> A Sitr0x myślał, że chcieliśmy go zalać lawą ogólnie, tak, tak dokończając.
Nie, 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 nie chciałbym tutaj ogólnie pana Tomasza w żaden sposób ten... Yy...
Wybacz, przyniosę lawę.
Hmm. Nie, czekaj, ja się zastanawiam po prostu, co tutaj mogę zrobić. Dlaczego ta woda tam się leje w dalszym ciągu? I gotowe. Dobra. Nasz pa pan Tomasz został naprawiony. Mam nadzieję, że już się nie zepsuje.
Tylko wiesz co, on mnie bije tutaj.
No, bardzo możliwe, że cię bije, nie? Się, no, zepsułaś mu jego dom. Ja, ja też bym się wkurzył na jego miejscu.
E, no weź, nie bądź taki.
Dobra.
To, to był wypadek, mam za szybki kilof po prostu.
<laughs> Dobra, to może trzeba zwolnić trochę kilof, co?
Może.
<laughs> No dobra, słuchajcie, mamy pana Tomasza tutaj zabezpieczonego. Wylewamy mu lawę, żeby go po prostu przytrzymać w jego domku tam bezpiecznie i w ogóle. I teraz tak, słuchajcie, jaki jest plan na dzisiaj? Bo ja ogólnie dostałem bardzo fajną rzecz, fajną rzecz, którą prawdopodobnie mam jako jedyny na serwerze w dalszym ciągu. I jest to eliksir życia plus pięć żyć. Uch, i dostałem go oczywiście od cioci Agi za zbudowanie, za zbudowanie jej domku.
Ej, to w takim razie powinniśmy się podzielić.
Te, to ja zbudowałem ten domek, nie chcę nic mówić, co?
Ale to moja ciocia dała. Ona na pewno miała w zamyśle, że trzy są dla mnie i dwa dla ciebie.
Tak? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Mogę ci oddać jedno. Ile masz w ogóle?
Trzy.
Tak, masz trzy?
Mhm.
Dobra, to ja w takim razie, bo ja ogólnie mam żyć chyba jedno, dokładnie, dlatego ja muszę teraz...
Jak naciśniesz tab, to teraz widać, jakie masz...
Tam, tadam! Uzyskałem pięć żyć, słuchajcie, i teraz życia mam sześć żyć, doskonale.
Ile masz żyć.
Mogę ci oddać jedno, bo i tak chcę dzisiaj jeszcze pójść w jedno specjalne miejsce do cioci Jagi i u cioci Jagi kupić jeszcze trzy życia, bo mam kasę na to specjalnie.
To daj. Jakie? Okej. Dobra, wiesz co? Ja nie mam tak dużo kasy, ale mam trochę kasy odłożonej. Ja w ogóle nie wiem dlaczego, ale moja kasa jakoś dziwnie się rozpływa. W sensie stówkę oddałam Nitashiemu, ale tak to nie wydawałam mojej kasy, a mam tylko i wyłącznie w tym momencie sto trzydzieści pięć, więc nie wiem, jak to możliwe, że tak mało mam kasy, ale jedno życie kupię.
Hmm. Ja nie wiem, Aga, może używasz logbloka albo czegoś, nie? Masz jedno życie w prezencie, dałem ci jedno życie, ty masz teraz cztery, ja mam pięć w takim razie, no i możemy się przejść i wydać tą kasę.
Użyłam, ale tylko na początku. Dobra. O, dziękuję.
Ja nie wiem, dlaczego ty masz tak mało tej kaski, naprawdę.
Ja nie wiem dlaczego, jakoś jakbym nie...
Jesteś pewna, że nie ten, nie chowałaś nigdzie ani nic?
No, chowałam, ale jakby zebrałam ją.
Na pewno? No nie wiem, ja jestem przekonany, że ja mam kasy całkiem sporo i wiesz, tak, no nie wiem, coś...
No, na pewno.
Dobra, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz jest tajna, o której nie możecie mówić nikomu. Ja tutaj postaram się wam pokazać w tajemnicy. Mamy tutaj takie specjalne pomieszczenie, które w ogóle... Poczekaj, wyjdę stąd jeszcze na chwilę, bo miałem to pokazać. Jest napisane nie pokazywać na odcinkach i live'ach. Dlaczego? Bo jest to specjalna pułapka na czerwonych, ale nie możecie im tego powiedzieć. I ta pułapka jest tak skonstruowana, że... Yy, Mamy tutaj tabliczkę, tajne wyjście awaryjne. Na mapie na Kwadratowa T V możecie zobaczyć, że tabliczki można podglądać i można zobaczyć, jakie są napisy. I jeśli tu jest napisane tajne wyjście awaryjne, plus jest tabliczka nie podglądać, nie pokazywać na odcinkach i live'ach, to myślę, że ktoś z czerwonych mógłby się skusić, żeby tutaj zejść i wskoczyć. No i tutaj poprosiłem Agę, żeby skonstruowała mechanizm dość prosty, redstone'owy. Agu, jesteś ze mną?
Tak, tak, jestem z tobą już, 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 już.
No to chodź tu do mnie. No, ale yy, coś Aga, nie wiem, po prostu próbowała...
Mechanizm działa?
Tak? No właśnie działa, nie?
Działa.
Ogólnie za- zakładaliśmy, że to się powinno zasunąć, a tu ups, nagle drzwi nie działają, tylko odsuwa się podłoga i wpada się do, do tam w dołu, jakby co.
Ale wiesz co, jak masz silka, to weź, weź rozwal to szkło.
Okej.
Tak? I wejdź do środka.
Poczekaj, bo rozwaliłem bez silka. Świetnie.
Aha, no dobra, to trzeba przynieść jeszcze jedno szkiełko.
<laughs> No dobra, okej.
Chodzi o to, że jak ten bloczek był przy, przy, przyklejony do silka, to ty stojąc tutaj myślisz sobie, o, okej, nacisnę guzik i odsunie się piston.
No tak. Chodzi o to rzeczywiście, bo mamy piston, mamy przycisk, okej, no to w takim razie wciskam przycisk.
<laughs>
A to niespodzianka, dobra. Słuchajcie, to jest niespodzianka oczywiście, jeśli ktoś tutaj będzie chciał bardzo y, mocno y, pozwiedzać, to myślę, że wpadnie. Przyniesiesz jedno szare szkiełko?
Tak właśnie idę.
Super. No i także tajne wyjście awaryjne na razie jest trochę prankiem, może ktoś na to wpadnie, może nie. Nie mówcie nikomu, że tutaj coś takiego jest, na pewno, y, na pewno ktoś się kiedyś złapie.
A, nie mamy szarego szkiełka.
Nie mamy? To daj zwykłe, może być zwykłe, najzwyklejsze. To jest żaden problem, żeby było takie.
To wezmę dwa, żeby były w tych samych miejscach jakby dwa takie same, nie?
Jasne, jak najbardziej, jak najbardziej. Dobra, to zrobimy to i słuchajcie, lecimy zaraz do cioci Jagi.
Uuu, a to co?
No właśnie, tutaj jest jedna drobna rzecz. Nitashii postanowił zbudować swój dom w miejscu oczywiście, gdzie my chcieliśmy zbudować nasz dom. Yy, to trochę tak nie ten, nie, nie bardzo.
Ale czy nie widział tabliczki, że zajęte?
Yy, I bardzo mnie zastanawia to, dlaczego on wisi nad urwiskiem. Jest to takie trochę, bym powiedział, tak yy, lekko...
Hmm.
Yy, no, można by było chociaż podporę jakąś zbudować, ale pogadamy jeszcze z Nitashim na sto procent na ten temat. Bardzo wpasowuje się w styl naszego miasta.
Bardzo.
Na razie nasze miasto jeszcze nie ma swojego stylu, więc załóżmy, że może to się zmieni czy coś, nie? Yy, jakby ten. Dobra, Graf przybył na ten, na serwer, a my lecimy od razu, yy, słuchajcie, z naszej bazy prosto do cioci Jagi. Z tego co pamiętam, to koordynaty tam były bardzo proste, więc powinniśmy dosłownie w chwilę się tam znaleźć. Yy, dokładnie tak jak Graf napisał na czacie, subujcie się z dzwoneczkiem, yy, słuchajcie, a ja ten, a ja w tym momencie, tak jak mówiłem, co mówiłem?
<laughs>
A, byłem u cioci Jagi i budowałem jej dom, ale w sumie to poza tym nie miałem okazji pozwiedzać tego, wiesz co?
Naprawdę? Bo ja już tutaj łaziłam tędy.
Może pójdźmy w tą stronę. No ja właśnie nie miałem okazji w ogóle połazić.
Ale czekaj, bo tędy tym lodem będzie całkiem przyjemnie chyba tam się dostać. Tu jest całkiem dobra droga.
Tak? W drugą stronę?
Tutaj nie jeździ slalomem, po prostu wysiądźmy.
W prawo? Okej, dobra, no to rozumiem. To w takim razie wyskakuj.
W sensie możemy przejść przez to, bo tu jest taka, taki w miarę y, wygodny teren do przejścia.
Super, super. To w takim razie myślę, że możemy ten, możemy lecieć spokojnie.
Tylko odzyskałeś moją łódeczkę, bo to jest moja łódeczka od początku, jej używam, tej jednej łódeczki.
Możesz mnie... Tak, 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 tak. Oczywiście, jak najbardziej. Kurczę, jak fajnie ten biom wygląda jeszcze z tym śniegiem, to jest po prostu piękna rzecz do po pooglądania.
Mhm.
Trochę niewygodnie się tędy biega, ale ogólnie wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. Bardzo mi się podoba, cały czas to mówię, cały czas to powtarzam, że mi się tak strasznie podobają te warstwy śniegu. To jest chyba jedna z najfajniejszych rzeczy, to tak ładnie wygładza teren, tak ładny robi efekt. Słuchajcie, co?
Patrz, kot! Kot, biały kot.
O, no popatrz.
Tylko że na tym śniegu wygląda jak szary. Szary kot to jest w sumie.
Słuchajcie, ogólnie tak, co do tego, bo jeśli ktoś z was jeszcze nie wiedział o tym, mamy tutaj bardzo dużo customowych biomów, co to znaczy, że to są biomy, które zostały yy, wytworzone przez generator, który jest modyfikacją do Minecrafta. To nie są biomy, które normalnie możecie spotkać w Minecrafcie, co szkoda trochę, bo niektóre są naprawdę, naprawdę ładne. No ale ym, mamy tutaj taką możliwość pogrania na czymś takim i jest naprawdę fajnie. Myślę, że jakbyście poszukali sobie jakichś takich fajnych generatorów, to na pewno są takie rzeczy dostępne. Plus na pewno, okej, tutaj jest spawn. Chodź do, na spawn, w sumie nie byłem też tutaj dawno.
Mhm.
Ym, na pewno są gotowe mapy też całkiem fajne, które są po prostu zbudowane, nie wygenerowane przez y, graczy. I to też na pewno fajny, fajną rozgrywkę można byłoby sobie poprowadzić na tym. Dobra, a tutaj mamy podobno skończony już sąd. Jeszcze nie miałem okazji tutaj być. Fajnie byłoby...
Znaczy miałeś okazję podczas wyborów.
E, tak, ale to jeszcze nie był skończony sąd.
Tak? To on został...
Nie wiedziałaś o tym?
A ja, ja myślałam, że on został już skończony wcześniej.
Nie, nie. On został teraz jakoś wykończony dopiero, ale wielki ten budynek, kurczę. Na mapie wyglądał na odrobinę mniejszy, ale imponujący jest. Czy on ma w ogóle wejście jakieś? Czy on jest zamknięty?
Tak ma, od, od tej strony jest, słuchaj.
Tak? Tylko z jednej?
Już właśnie ja biegnę i cię prowadzę do niego.
Dobra, aha, bo rozumiem, że ty byłaś tutaj, tak?
Tak, tylko z jednej. Y, Tak, ja byłam już tutaj kilkukrotnie, bo ja wiesz co, trochę sobie biegałam po mapie, trochę się spotykałam z innymi graczami i właśnie spotykaliśmy się na spawnie, także tak to wygląda.
No dobra. No dobra, nie wiem, co tu się zmieniło. Myślę, że później Graf mógłby nam pokazać, co się pozmieniało. Teraz to zostawmy i chodź.
Chyba piętra się pozmieniały, wiesz?
Lecimy w takim razie do tego, do boju, bo mamy dzisiaj cel specjalny. Słuchajcie, ja nie widziałem w ogóle tych klifów tutaj, ja nie mogę. Mimo tego, że one były już na starcie, to po prostu nie miałem okazji tutaj za bardzo, za bardzo biegać.
No wiesz co, w ogóle fajnie jest e, wejść sobie na górę jakby i zobaczyć, e, jak to wygląda z góry, bo masz źródełka wody, ale jakby wiesz, e, postawione, w efekcie one się nie rozlewają, dopóki nic nie postawisz obok i masz takie jakby odciętą ścianę wody.
Okej. A, rozumiem.
Bardzo śmieszny efekt tutaj jest z góry.
Rozumiem, ciekawie. Dobra, już wpływam na górę, za chwilę już będę. Już tutaj mam wodę. W ogóle to pływanie...
Właśnie, szczególnie tam, gdzie są te kolce, to tak fajnie to wygląda.
Pływanie pod górę. Aha, okej, rozumiem, że to taki wodospad jakby się, się zaczyna robić wtedy, nie?
Mhm. No, znaczy to wygląda jak koniec świata.
Ja nie mogę.
W sensie wygląda, jesteśmy na końcu świata teraz.
Ja cię kręcę, świetnie. No dobra, ej, to rozumiem, że jesteśmy z dobrej strony końca świata, bo w tamtą stronę powinniśmy iść do cioci Jagi, z tego co pamiętam.
Yy, bardzo możliwe.
To chodź w takim razie wskakuj.
Dobra.
Wydaje mi się, że to będzie to, ta droga, mniej więcej. Ym, tak? Dobrze mówię?
Chyba tak.
Tak? Czekaj, muszę sprawdzić koordynaty.
Znaczy, nie mogę sprawdzić na mapce, ponieważ na mapce nie ma dzisiaj mapki.
Okej, ja, wie, ja wiem, jakie są koordynaty mniej więcej, więc dotrzemy tam raczej za chwilę. O kurka. O kureczka.
Ale ładne górki.
Czemu tutaj nie założyliśmy <laughs> osady? Ja nie mogę, ale to jest piękny widok, kurczę.
To znaczy, wiesz co? Pomyśl sobie, że bardzo niewygodnie chodzi się po tych chmur, po tych chmurach, po tych górach, bo są schodki i y, półbloki.
Ja. No to się robi przejścia. Ale zobacz, jakie to jest wspaniałe.
Y,
Kurczę blade.
wiesz co, podobny biom jest w drodze do czerwonych. Bo ja już, ja już widziałam właśnie taki biom.
Ja. Tak? No, w drodze na spawna, tak?
Y, to znaczy, no tak, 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 tak.
<laughs> Dobra, rozumiem, rozumiem.
<laughs>
Dobra, e, słuchajcie, do tego, do cioci Jagi jeszcze kawałek został, ale na pewno jeszcze parę razy takie rzeczy popodziwiam, jak to, co, co jest tutaj.
Ale znasz, y, znasz drogę, nie?
To jest super piękne.
W sensie, w sensie...
No, tak mniej więcej, ale szedłem odrobinę inną, wiesz?
Okej.
Szedłem bardziej na wprost w tamtym kierunku niż y, tędy, bo teraz idziemy troszkę, troszkę naokoło względem tej drogi, którą ja tutaj obrałem.
Ale super!
Ale te drzewa bombowo wyglądają.
Jakie fajne drzewa! Ja nie mogę! Dlaczego my tu nie zamieszkaliśmy jako zieloni? Kto był takim wspaniałym de- deciderem w naszej drużynie, który tak zadecydował? No, jak tak można? Następnym razem estetyczne i ładne miejsca wybierajmy, a nie praktyczne i odcięte od rzeczywistości innych ludzi, czy coś tam. <laughs>
<laughs>
O kurka!
Co?
Znalazłem!
Co znalazłeś?
Znalazłem kuszę.
Co?
No!
No co ty?
I trochę drewna. Nikt tu chyba nie był, Aga, jeszcze, wiesz? Takie mam wrażenie.
Ej, bo to tak się schowało między drzewami, może nie było tego widać nigdzie.
Ja nie mogę. Słuchajcie, znaleźliśmy z, tę strażnicę pillagerów po drodze. Jeszcze bardzo ciekawa sprawa, no. To jest dość ten, dość interesujące. Próbowałem.
Co próbowałeś?
<laughs> Uratować cię.
Ja, słuchaj, sobie świetnie radzę sama i też chcę zrobić achievementa.
No świetnie, tylko wysadziłaś creepera.
No i co z tego?
<laughs> A ja zrobiłem jaki? Align the cannons, co to jest? Po prostu zabij z łuku przeciwnika?
Yy, znaczy nie, ty zrobiłeś ten z pięćdziesięciu metrów chyba.
Tak? To naprawdę?
Take aim.
Kurczę, a to dla mnie był taki zwykły strzał.
Ty czekaj, bo ja też chcę spróbować. O nie, gówniok. Osłaniaj mnie.
No tego to może niekoniecznie. Okej, dobra, załatwiony. No, masz tam szansę, akurat szkielet jest. Idealnie, tylko dobij, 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 dobij!
Ale on jest nie tak daleko. On, a nie, on jak spłonie, to się nie ten? No nie udało się, kurczę.
Nie, musisz go ten, musisz go załatwić.
A Enderman się pali? O nie.
Enderman nie działa na łuk.
O, o. Problem polega na tym...
Nie pamiętasz?
Nie pamiętam. Problem polega na tym, że on się już mną zainteresował.
No co ty robisz? Ale po co kopiesz tą dziurę?
Walczę z nim, w sumie nie wiem dlaczego.
Przecież masz diamentową zbroję Prot cztery.
Nie wiem, nie wiem, ale słuchaj, ja po prostu się cykam Endermanów, bo mam złe wspomnienia, wiesz, one strasznie są mną zainteresowane zawsze.
Aga. <laughs> Okej. Dobrze, dobrze. No dobra, słuchajcie, docieramy już. Teraz ja już sam poznaję to miejsce. To jest dosłownie pięćset kratek w tamtą stronę. Już powinniśmy za chwilę zobaczyć bagna. Na tamtych bagnach znajduje się chatka. Jak ktoś z was nie widział, wpadajcie na poprzedni odcinek z Kwadratowej Masakry, ponieważ tam zrobiliśmy tą chatkę. Dokładnie tak. To jest chatka, którą ja zbudowałem na przyjazd cioci Jagi, bo cio- ciocia Jaga chciała mieć bardzo takie ustronne miejsce i tak.
No i właśnie. No i właśnie powiedz mi, jak wrażenia z poznania cioci Jagi?
A byłaś ty już u cioci Jagi?
Nie, szczerze to w-, w-, trochę się stresuję, bo nie widziałam jej od dawna i...
Ech. No to będzie bardzo zaskakujące dla ciebie wejście do cioci Jagi, bo jest takie bardzo e, mroczne, bym powiedział ładnie.
Tak?
Tak, tak, myślę, że to się tak nazywa.
To w sumie niczego innego po cioci nie mogę się spodziewać.
Oto i bagna. Już teraz widać doskonale stąd, widzisz?
Tak, widzę, widzę.
Tak, widać już domek cioci Jagi, dokładnie tak. Także będziesz miała, masz dzisiaj pierwsze, nie, prawo do wejścia jako pierwsza do środka, bo ja już tam byłem i wiem, jak to wygląda.
Tak? Nie wiem, czy chcę. Zwłaszcza, że jest y, świt i ciocia to mogłaby jeszcze spać.
Ła, śmiało. Nie, ciocia raczej nie śpi.
To właściwie...
Ja myślę, że ona jest raczej takim nocnym stworzeniem.
Znaczy ciocią.
Halo, ciociu Jago, o nie, nie, znowu się zaczyna. Ja, wiesz co, znam to z dzieciństwa doskonale, tak wyglądało za każdym razem, gdy szłam do cioci Jagi, ona zawsze gasiła światło. Nie wiem dlaczego, ona po prostu chyba jest taka brzydka, że nie chce, żebyśmy ją widzieli, ale dobra, nieważne.
No ale i tak jak będziesz bliżej, tym zobaczysz rzeczy, od razu mówię, nie?
Cześć ciociu!
Okej, dobra.
O, widzę, że Jasi Małgosia też tu są, no dobra.
Tak, Jasiu i Małgosia są oczywiście standardowo w, schowani pod podłogą. I mamy ciocię, ciocię jak?
Cześć ciociu.
Dokładnie. O, cześć ciociu, witamy ciocię. Yy, czy ciocia sprzedaje dzisiaj? Ja bardzo chętnie bym kupił.
E, ja też w sumie kupiłam.
Okej, kupiłem. Yy, ja, kupi, kupiłaś, tak? To wiesz co, ja może bym się podzielił z tobą, bo ja mam jeszcze troszkę, ile potrzebujesz?
Tak, ale ja wiesz co, nie mam pieniędzy więcej.
czterdzieści pięć? To ja bym ci dał jeszcze czterdzieści pięć ym, i będziesz mogła kupić jeszcze jeden, proszę bardzo.
Okej.
Weź go sobie zjedz tego banknota.
Dzięki.
I powinniśmy mieć i powinno nam wystarczyć na to wszystko, nie?
Nie mam więcej dla ciebie, zostaw dla innych, powiedziała mi.
<gasps> Tak?
O, teraz kupiłam, okej, bo y, pierwszą kliknęłam.
Ojejciu. No nie, nie, musisz klikać inne, słuchajcie.
Ciociu, nie mów tak do mnie. Powiedziała, wiesz co powiedziała?
Ciocia musi...
Nie stać cię biedak, ha, ha, ha.
O nie, no co za...
Rozumiesz?
Jaka ciocia? Słuchajcie, ciocia gotuje tutaj oczywiście ten błoto, nie wiem, co to jest.
To jest zupa.
Eliksir życia to jest i ten, te eliksiry życia, one się produkują trochę czasu, więc musimy niestety poczekać przynajmniej dwadzieścia cztery godziny na odnowienie tych eliksirów życia. Ja mam trzy, ty masz ile?
Dwa, dwa i nie mam pieniążków na więcej.
No dobra, to w takim razie jest doskonale, słuchajcie, myślę, że możemy uciekać stąd. Dziękujemy ciociu jeszcze raz za ten, za gościnę i ten...
Dziękuję, ciociu. Postaram się nie przychodzić za często.
Kurczę, to, to jest straszne, że e, przychodzenie do cioci wiąże się z tym, że musimy jej zapłacić pieniążki, nie? To jest strasznie, strasznie smutna sprawa.
Oj, to taka, wiesz, no, stara jędza, która...
<laughs> Dobra, słuchajcie, mam w tym momencie chyba osiem żyć, dokładnie, także jest naprawdę, naprawdę nieźle. Ile ty masz?
Sześć.
Ty masz sześć, no dobra, no to jesteśmy przynajmniej na jakiś czas ustawieni, raczej nie powinno nam się nic złego dziać. Znaczy, nie powinniśmy dostać bana, bo ban na dwadzieścia cztery godziny jest w momencie, kiedy stracimy wszystkie życia i zostaniemy zabici. Dobra.
Ale z drugiej strony też e, są osoby, które e, zawsze na które można liczyć i można w razie czego uzyskać życie od kogoś i uniknąć bana w ten sposób.
Jasna sprawa. Ja myślę, że ja ogólnie będę jako bank żyć w naszym bank życień.
Bank życie.
Bank życień, wiesz, jesteśmy, bo życie i życz, życzenia. Niektórzy mają życzenie, żeby mieć życie, więc jestem bankiem życień.
A, bank życień, okej, teraz rozumiem.
I jeśli ktoś będzie potrzebował pilnie, na przykład Nitashii, który lubi ginąć sobie bardzo regularnie, to myślę, że będę mógł poczęstować go jednym z życień, które mam w tym momencie w swoim ekwipunku. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie obowiązkową łapkę w górę. Jutro powinien się pojawić livestream z kwadratowej masakry, także bądźcie cierpliwi, jeśli chcecie coś ciekawego pooglądać. Na pewno w tym tygodniu jeszcze pojawi się jakaś konkurencja, w której będziemy mogli zdobyć kolejne punkty dla naszej drużyny. Mamy w tym momencie punktów piętnaście. Udało nam się wygrać w dwóch konkurencjach. Pierwsza konkurencja to było założenie bazy, a druga konkurencja wygraliśmy z ratuszem! Zapomniałem o tym powiedzieć, chciałem na samym początku odcinka o tym powiedzieć, więc czekajcie, zaraz dogram sobie jeszcze tutaj jedną, jedną rzecz, którą przekleimy na sam początek i tyle.
No właśnie!
Dobra, a teraz się żegnam z wami już i trzymajcie się na razie. Cześć, poprzedni odcinek na ekranie końcowym, wpadajcie do Agi, cześć!
Zapraszam, pa!